Uwe, siedzimy w twojej tutaj nowej piekarni razem z Hanią, tak? Hania razem z nami. Uwe, opowiedz, jaki miałeś dzisiaj pomysł, że co stworzysz swojego. Miałeś dzisiaj fajny pomysł, powiedz, co to za pomysł był.
Was ich hier aufmache?
Nein, was du von... Yy...
Was du denkst yy, über Sendung? No opowiadaj, co ty miałeś za pomysł? Że nie będziesz, że nie, tele, że ty będziesz,
A teraz nie wiesz, nie?
Już, już ja nie wiem.
że co będziesz robił, powiedz.
Ty już nie wiesz, nie?
<laughs>
Nie, no powiedz, co chciałeś zrobić.
Was ich machen will in der Sendung?
No chciałeś nowy program, nie? Stworzyć.
Tak, nowy telewizyjny program.
Telewizyjny.
Jak,
Uwyszek.
Może
jak on się będzie nazywał, Uwe, ten program?
ähm, akcja, taki akcja program, taki mix od
zero zero siedem Uwe, zgłoś się.
tak, na niby jak taki, albo co to jest, äh,
Muszę chwycić telefon dwoma rękami, bo mi się trzęsie ręka.
Scheiße, co to jest, co to jest, scheiße denn?
Co jeszcze?
Monster Truck Race, albo tak dalej, albo
Monster Truck Race i Drezyna Challenge.
tak.
Może być. No dobra. A kto będzie prowadzącym ten program, powiedz? Przydałoby się na przykład, że jeżeli ktoś prowadzi program telewizyjny, to może jakaś fajna dziewczyna, no słuchaj. Nie myślałeś o tym, żeby Hania prowadziła ten program? Hania, co ty na to?
Tak, tak.
Ja nie jestem medialna raczej.
Za dużo pracy masz.
No.
Piekarnie jedną za drugą, jak, jak pieczarki te piekarnie twoje rosną.
Też, też, tak.
Gdzieś jedna tu, druga tam i... <laughs>
Nie mam czasu na nic. Nawet dla mojego dziecka nie mam czasu, nie?
Nie, dann będzie później.
Chcę jechać na urlop z Uwe, ale nie ma, on też nie ma czasu.
Gdzie chcesz jechać na ten urlop?
Chorwacja, ja tak myślę, on nie chce, bo za zimna woda mówi.
Czemu nie chcesz jechać do Chorwacji?
No już ja myślę.
Boisz się jeżowców?
Tak, tak, tak.
Nie masz butów, nie?
Chorwacja to jest troszeczkę i za zimno jest woda. Ale o ten.
W Sławie jest cieplejsza, nie?
Tak, tak, tak. I kobieta lepiej wyglądać i tak dalej.
W wannie.
W Sławie.
Tak, na jak.
W Sławie.
Przygotowany masz już ten wąż do spuszczania paliwa na wrak Race Leszno, czy nie? Ten wąż, wiesz.
Genau.
Szlauk, szlauk
Szlał do, do paliwa do spuszczania tam na wrak Race Leszno.
Tak, tak, wszystko jest gra.
Bo ja powiedziałem chłopakom, żeby sobie tam pozamykali na kluczyki te baki, nie? Bo ty, bo ty do Audi na paliwo nie masz, bo to wszystko poszło tam już, co było wcześniej sponsorowane. I paliwa nie ma, nie?
Nie, to był, to był, to był Bremsflüssigkeit.
No, no nie ma. Audi nie ma na czym jechać.
A w ogóle, słuchaj, a to w Audi to w ogóle jest w takim stanie, że ono może jechać, czy, czy to już tylko taka jest...
Der Audi, der, słuchaj, to jest Niemcy Auto. On chodzi zawsze.
A, niemieckie auto.
Der, der, tak, to jest niemieckie Auto. To jest noch taki, taki stary stan od Adi i on chodzi.
Dziewczyny tam nie chodzą, ale auta chodzą.
Czyli wiecie, prędzej Uwe wysiądzie niż to Audi, tak naprawdę.
Mm, tak.
No dobra, Uwe, czyli co, zakładamy kanał Monster Truck Wrak Race Sława Drezyna Challenge. <laughs> Prowadzącym będzie albo Uwe, albo Hania, zobaczymy, czy Hania będzie miała czas. Hania najwyżej, <laughs> Hania najwyżej będzie zapowiadać, a Uwe będzie prowadził. No i dobra, już wszystko wiemy w takim razie.
No i mamy nową telewizję.
Poz... Tam mamy nową telewizję, także słuchajcie, czekacie na otworzenie nowej telewizji. A Hania stary zrobiła piekarnię, teraz będzie telewizja robiona. Już wszystko wiecie teraz, na razie.
Chyba w nocy, nie?